Siema, siema, z tej strony Polish Gamer, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A dzisiaj wymaksujemy sobie nowego zadymiarza. Odcinek miał być trochę szybciej, ale ładował mi się Brawl Stars tylko do 92% i nie ruszał mi się ten pasek po 92% i nie mogłem odpalić gry. Już mogę, więc maksujemy sobie go, dodajemy do niego 500 powerpointów, już jest 500, drugie 500. No i widzicie, już ma 1000, to sobie go teraz zrobimy takie chwilowe ulepszanie. Siódma już może być gadżet. A nie, już jest ósma. Wow, już jest ósma. Może tylko z powerpointów go będziemy maksowali. Jeszcze by się przydało 100 powerpointsów. I jeszcze 60. Nie mamy 60 niestety. Słuchajcie, szkoda, więc sobie teraz otworzymy. Teraz sobie otworzymy na początku tego Brawl Boxika, się tutaj pozbędziemy. I właśnie, jeszcze polowanie na gadżecik będzie. Stu zaraz będzie już na maksie, więc teraz mega boxik. Otworzymy sobie pierwszego mega boxika, zacina. Dobra, czyli tak, Stu już na Star Powerze może być. No i słuchajcie, lecimy, mamy jeszcze 16 skrzyneczek, teraz te big boxiki się pootwiera. Na początku wiecie, big boxy, a jak nie, nic to nie da, to wtedy te mega boxy. Big box nic. Jeszcze tutaj mam 4, sobie uzbierałem właśnie na ten opening i na to maksowanie. Mamy gadżeta. Strefa dużych prędkości, czyli sobie zobaczymy, czy on ma dwa gadżety. Nie ma, jeden. Stu opuszcza dopalacz, dzięki któremu on, członkowie jego drużyny i sojusznicy poruszają się szybciej na... Poczekaj, tylko tutaj trochę ściszę. Na obszarze działania tego efektu. Ładunki na mecz 3. Według mnie... O, Frank ma animowane. Zobaczcie. Tutaj Frank ma animowane emotki, też ma ból chyba, jak wiem. Kruk też ma. Rico. I słuchajcie, z tego co najbardziej się cieszę, Nani. Zobaczcie, ile mamy motek do Nani. No i słuchajcie, jeszcze ma ból. Do bóla też mamy motkę. No i widzicie. I teraz słuchajcie, jeszcze będzie polowanie na Star Powera. Zobaczymy, czy on ma jeden Star Power, ma jeden, zwiększenie dystansu zrywu do dopalacza Nitro Stu o 71. Potem wam przeczytam jeszcze dokładniej. A teraz polujemy na Star Powera. Jeszcze mamy tam z Trophy Roada trochę skrzyneczek. Tutaj jest jeszcze jedna duża. Mega skrzynka nic. Mega skrzynka kolejna też nic. Będzie kiepsko, jak tego Star Powera tutaj nie dropniemy na openingu. Został mi ostatni ten boksik i nic. No i słuchajcie, mamy już dużo golda. I teraz ten mega box nic i big box. No i słuchajcie, nie udało nam się dropnąć Star Powera. Stu jest na 9.
Nawet dobrze, może tutaj w sklepie będzie on, ale nie, dobra, nie, Megaboxa już tutaj na pewno, słuchajcie, nie będę kupować, po prostu sobie zagramy nim giereczkę solo i sobie go wytestujemy na solo showdownie. Teraz odcinki będą się pojawiały trochę rzadziej, bo nie będę miał czasu nagrywać. Dobra, zasięg. Emotkę to on ma taką i słuchajcie, lecimy. Dobra. No słuchajcie, według mnie to on jest dobry. Ult to jest ten dash tak jakby. I czy on teraz zadaje damage'a? Nie, on tylko podpala, słuchajcie. Ale to jest naprawdę dobre. O, na przykład, słuchajcie, teraz sobie go można tak podjechać. I gadżet. Gadżet to jest tak jakby taki turret 8 bita na Star Powerze. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, teraz słuchajcie, sobie go gonię. Nie, dobra. Ta postać jest naprawdę dobra, może go będę wbijać na 25, tylko wiecie, potrzebuję tam trochę potrzebuję Star Powera, żeby to zrobić. A jeszcze jedno. Sprawdzimy sobie, czy można daszować tym przez wodę. Nie, nie można, słuchajcie, tym daszować przez wodę. Teraz sobie odpalę gadżet, bo tam jest kolejny, który ma loła. No i słuchajcie, to jest naprawdę dobra postać, ją można tak bejtować różnie. No i słuchajcie, jest naprawdę dobra. Ulta sobie ładuje na 1, ale teraz on dostał przez tego ulta. Dobra, słuchajcie, to będzie pierwsza wygrana. Nie, dobra, nie wiem, czy to będzie wygrana. Ale on ma go chyba na pierwszym powerze, więc teraz, słuchajcie, sobie tutaj postawię gadżeta. Ten gadżet ma 1000 HP, więc jest na hit od niego. No i wtedy, słuchajcie, on jest szybki. On jest wtedy szybszy. Dobra, dostał! No i słuchajcie, dostał. Dostał tutaj. I mamy na 10 wygraj 3 bitwy. I słuchajcie, nie, bo zaraz może zdobędziemy kolejnego Big Boxa i może wydropi nam ten Star Power, a Star Power to jest, że zwiększenie dystansu zrywu dla dopalacza Stu. A dobra, czyli on jest wtedy o 70% większy ten jego ult. No to słuchajcie, to jest naprawdę dobre. Może pomyślę nad pierwszą 30 rangą właśnie tutaj dla Stu. No i zobaczcie, są tylko te Stu. Dobra, tego to już sobie, słuchajcie, tutaj zabijemy. Dobra, on już leży. Bardzo dobra postać, bardzo mi się nią super gra. Nie wiem, czy nie będzie potrzebowała nerfa, ale wbijajcie póki czas, póki jest taka mocna. Dobry dystans, słuchajcie, na solo jest, bo B też będzie miała znerfiony ten Star Power, więc słuchajcie, naprawdę będzie to dobra postać, tylko szkoda, że ulta nie można wykorzystać przez wodę, ale wiecie, w razie czego to uciec można. No i zobaczcie, ile to bije, to jest naprawdę mega mocne. Sobie tutaj postawię gadżeta, żeby tamtego Stu dogonić.
Dobra. Ten gadżet też dużo daje. Tutaj przewagi. Teraz sobie, no i wiecie, są trzy, więc... Ale nie wiem, według mnie powinny one mieć więcej HP te gadżety. No i wiecie, teraz tego, słuchajcie, będzie najwięcej na mapie. Dobra, ten mnie tutaj podjeżdża, ale on mi nic nie zrobi. Ale nie, może mi zniszczyć tego gadżeta i wtedy, widzicie, tutaj się na mnie sfokusowali, ale ja mam, wiecie, w razie czego ulta i ten ult jeszcze podpala, więc akurat to będzie dobre. Dobra, to ja sobie teraz... Dobra, teraz jestem chyba... Jestem w bardzo przegranej pozycji. Postawię sobie gadżet, żeby mógł bejtować to. Dobra, on mnie tutaj trafia. Dobra, może drugie miejsce mi się tutaj uda wywalczyć. Nie uda się. Trzecie. No trzecie, słuchajcie, uwzięli się tutaj na mnie oni. I zrobimy jeszcze tą misję, wygraj 3 razy solo. Dobra, i tak już mam tego Big Boxa, ale go sobie otworzymy na koniec odcinka. Jak dropnie Star Power, to będzie super. Bo z tego Star Powera tak potrzebuję, ale on pewnie mi się jutro pojawi w sklepie, a z tego, że mam bardzo dużo golda, to będę mógł kupić. Stu już mamy na maksie, oj, tutaj są lagi, znaczy prawie na maksie, bo wiecie, jest jeszcze Star Power. I teraz skina, nie wiem, czy będę kupować skina, i będzie on kosztować 30 gemów, ale nie będę go kupować. Maloła tamten. Dobra, dostał, leży. No i słuchajcie, piszcie, jeśli będziecie chcieli zobaczyć inne gry na kanale, bo na razie to tutaj tylko Brawl Stars jest. I chyba tak zostanie, bo mi się bardzo fajnie nagrywa Brawla dla was. Większość filmów będzie z muzyczką. O, i jeszcze wam coś zaraz pokażę, jak tą grę skończymy i otworzymy jeszcze tego Big Boxa. No i słuchajcie, tak właśnie wam coś pokażę. Ta gra pewnie będzie wygrana. Nie, bo tamten ma 7 cubów, ale może go się uda tam ubić, więc gadżet postawiłem. Tamtego też zabijemy. I słuchajcie, tutaj pięknego triple killa zrobiliśmy. Ale ja chyba tutaj zginę. No, niestety. Dobra, słuchajcie, przeżyłem. To już i tak jest wygrana, więc tego Big Boxa dostanę. Mam tutaj już 10 cubów, ale tamten mnie obija, więc po prostu stanę sobie w miejscu, żeby podleczyć HP i teraz go podjadę. Nie no, słuchajcie, zobaczcie. Dobra, dostał. Ciężko z nim było, ale dostał. Mam 13 cubesów, więc to powinien być tutaj wygrany meczyk. I ten ult, słuchajcie, odbija. Ten ult odbija, jak się wleci.
Dobra, wbiliśmy sobie 27 pucharków. I słuchajcie, mamy Big Boxa. O, 3900, więc otwieramy Big Boxa. Coś mi się zacięło tutaj i Star Powera nie ma i zobaczcie, 10 tysięcy winów na trójkach. I słuchajcie, jeszcze sobie zagramy nim. W ogóle jakaś konkursówka na solo. Nie, o dobra, z tej konkursówki na solo, słuchajcie, chyba będzie odcinek dla was nagrywany. Tak sobie myślę, że nagram kolejny odcinek z konkursówki na solo i z Ligi Mocy, słuchajcie, też będzie. Lecimy na zadymę nową postacią. I słuchajcie, kończymy ten odcinek po tej grze. I właśnie, myślałem, że tak się stanie. Są 3 Stu w moim teamie i 3 w ich, czyli z 6 ich jest, słuchajcie. No i będzie się grało bardzo dziwnie, ale słuchajcie, ten ult cały czas można sobie wykorzystywać. To będzie bardzo dobre na solo. No i słuchajcie, nie wiem, tego gadżeta chyba sobie gdzieś na środku postawię. Tego ulta to już wiecie, i tak sobie możecie wykorzystać. Bo, dobra, stawiam tutaj gadżeta. No i słuchajcie, jeden traf i od razu się ma ulta. To jest takie mocne. No i ten Stu nie trafił. Dobra, leży tamten. No i słuchajcie, my tutaj wygramy teraz, może jakiegoś trickshota bym walnął. Tutaj. Tak, takiego trickshota na przykład. Nie, bo oni mi tutaj podchodzą. Walę, no by wpadło. Ale słuchajcie, oni tutaj podpalili, ale dobra. Oni to strzelą i mamy 1-0. Dobra, teraz to stawiam gadżeta i zabijamy wszystkich. Dobra, tam zabijamy ich. No szkoda, że tego Star Powera nie wydropiłem, ale słuchajcie, na pewno go kupię, jeśli będzie w sklepie, albo wiecie, albo go wydropię. Dobra, ten płomień bije, słuchajcie, 280, ten płomień 280 właśnie bije, ale tak to bije, nie wiem, chyba 5 razy po 280 on bije, albo 4. Nie przejrzałem się. Dobra, oni tymi ultami sobie... I to jest dobre, żeby na zadymę, żeby wybijać piłkę ultem, bo i tak ulta sobie naładujesz i tak, a wiecie, wybicie piłki ultem to jest dalekie i po prostu, słuchajcie, można sobie to zrobić. A ja teraz walę trickshota. Dobra, nie trafiłem i już teraz będę strzelać normalnie, żeby nie przedłużać tego odcinka. No i widzicie, wykopał to ultem. Dobra, teraz idę to strzelić normalnie. Chyba że nawet nie zdążymy tego strzelić, bo też tak może być.
Podjechałem ich wszystkich i chyba ten mój Stu to teraz porobi tych wszystkich. Nie zdąży, słuchajcie, bo ten płomień go zabije. Ale zdążył to strzelić. Dobra, więc wbiliśmy go na 35 pucharków. Wiem, że mało, ale będę go wbijać dalej. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Może wam zrobię odcinek z tej konkursówki solo. Wygląda bardzo ciekawie, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.